Palimy trzydziestkę.
No a we wszystkim w dzisiejszym odcinku palenie Avanta. W Borożni.
Ile było w nocy?
Było minus, ponad dziesięć było. Odpalamy. Ile mamy na minusie? Minus osiem jest. Dobra, podgrzewamy świecę żarową. Fajnie pali, co? Pali jak nasz Władimirec. No. Dobra, pogaszę to, bo tak wszystko nie będzie chodzić. Słuchaj, tam musimy ten, przygotować trzy paczki. Tam z tamtego magazynu. Bierzemy to. Skończyliśmy sortowanie. Skończyliśmy sortowanie. W tym tygodniu będzie wywóz. Dwa, dwa razy pojedziemy. Patrz, resztki o, takie pozbierane z całego naszego sezonu. Takie użytkowe, bo są takie resztki, które się nie nadają. Także tu musimy to, wiesz, związać. Zaraz tu ściągniemy tasiemką.
Jak się czujesz, że to są twoje ostatnie kartony?
Z jednej strony fajnie, bo już nie będzie tej roboty, ale już z drugiej strony nie będzie więcej kasy, no. Już to, co sprzedamy. I tyle. No a w tym roku sezon troszkę słabszy, powiem. No to definitywnie słabszy.
Wszystko przez te twoje baseny.
Nie, raz przez bas... A nie, nie, to ja bym powiedział, pogoda jest głównym czynnikiem, który sprawiło, że susza w początkowej fazie sadzenia. To naprawdę znacząca susza. No dobra, tnij. Tnij, bo zaraz pudełko. No i takie jest jakieś delikatne. Dajemy od razu tu? No dobra, od razu tutaj będzie. Gdzie będziemy się spinać.
No.
Powiem ci, dobre są te tasiemki.
Nie patrz, jedna rolka na cały sezon wyszła.
Wiesz, ale ja, ja cię rozumiem, ale tam czasami przy rozładunku dzieje się różne historie, jak ktoś na przykład sznurkiem zaczepia sznurek, sznurek tak nie trzyma, wiesz? A tu masz naprawdę dobrze to ściągnięte. Przy rozładunku wygląda to stabilnie, bo przecież tam później rozrywają te taśmy. Także to to jest otwierane tam na miejscu. I jeszcze raz chyba dwoma taśmami sobie spinane są. Do załadunku już, no. Taką maszyną.
Automatem jakimś czy ręcznie?
Tak, maszyna. Wjeżdża się ona tak blup, blup.
Mhm. Dobrze, które chcesz brać dziś? Kartony.
Ten, ten.
No.
Czekaj. Paletę zabieram.
Przysuń w swoją stronę. Trzymaj. Chyba gdzieś spokojnie nie można. Dobra, kładź na mnie. Trzymaj trochę, bo one jakieś takie lekkie są.
No dawaj.
Odjadę. Aż mi go szkoda.
Kurwa, co ty robisz?
Co tam?
Łeb byś mi zgniótł. Żeby linę podciągnąć, bo ci tam się podwlazła.
Ej, kurwa, proszę cię!
Kuźwa mać. Ja pierdolę.
Proszę cię! Tak jakbym, kurwa, wiesz co?
Ale by było w gazetach.
Wiesz co? Jakbym ciągnikiem, kurwa, ci głowę wgniótł, to tak!
Ja pierdzielę, już co?
Jeszcze troszkę na tę stronę, bo nie wejdzie.
O, ja tylko się, ciągle się męczę z tym, kurde.
To jest męka?
Ech.
Nawet nie wiesz, jak się ludzie męczą. Nawet nie wiesz.
Tutaj dasz na boczek, tutaj się przerzuci, a później damy, wiesz.
Tako? Po, po, po płycie.
No.
Plutycze dwa zero.
Męka.
Weź to, wiagro weź, wiagrę weź. Czekaj, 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 pomału, bo ja tu już zaraz po kartonach zapierdalam. Czekaj, pomału, pomału. Już faktycznie nie wykorzystuje się wszystkiego, co Avant ma.
No nie wiem, no właśnie nie wiem.
Bo człowiek jeszcze nie ma.
Wciągnij ramię.
Ja, ja, szef! No nie mam jeszcze nawyku.
Oj. Stój, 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 bo tu krzywo. Dobrze, te kartony chociaż w miarę proste są.
To na drugi rok nie będzie żadnych palet. Znaczy będą palety tylko pod samym spodem. To paletami się nie będzie tego.
Tak, tak. Tak będzie. Tak będzie. Chodź, na, na mnie przechyl.
A. Dobra?
No, trzymam. Wieź ładnie, wysuń kurde ramionko.
Wysuń ramionko, jak to widzisz, pod, podnosi się do góry. Dobra. Ale trzymaj, bo jakoś tak niestabilnie jest.
Czekaj, może go podsunę troszkę, nie wiem.
Coś jest nie tak. Krzywo stoi w ogóle.
A widzę, no.
Nierówno stoi.
On jest...
Dobra, zostaw, trzymaj go.
Trochę tak, trochę tak. Jeszcze. No i chodź. Bo bezobsługowa praca.
Spokojnie, spokojnie.
Bezobsługowo.
Słuchaj, jak przyjadę, to później się poprzywozi stamtąd resztę z magazynu, wiesz?
Dobra.
I, i ten, i powozimy tutaj te, te palety na drzewo. Tam powozimy, bo tam trzeba będzie po prostu rębać to wszystko. Nie wiem, czy będziemy rębakiem rębać, czy, a czy, czy rębakiem. Te klocki będziemy siekierą robić, czy jak to zrobimy? Panie redaktorze, jak wy byście chcieli? Ręcznie czy łuparko hydrauliczno?
A łuparka działa?
Działa, tylko znowu się kapeć zrobił tam.
Dobrze.
Łuparka działa, tylko wiesz co? Zimno jest.
No to jak będziesz łupał siekierą, to się rozgrzejesz.
Rozgrzeje się, właśnie, teraz takie... No nic, jeszcze jedna dostawa będzie oprócz tej. No i trzeba przywozić już materiał tutaj na, na podmurowanie tutaj tej ściany jednej w tym magazynie. Na domurowania tamtej ścianki, yy, tam gdzie plecak wisi, nie wiem czy to widać, z połóweczki trzeba podnieść. Ale myślałem, że to będzie się robić zaraz w lutym, wiesz? Ale kurczę mrozy. Cały tydzień takich solidnych mrozów nadają, także... Ale tak, przygotujemy sobie materiał.
Czekaj, dziś jest przedostatnia dostawa. Powiedzmy, że już jest końcówka, że to już jest koniec sortowania tytoniu.
No, no.
Zamykamy sezon już. Dwie dostawy dziś i jeszcze jedna w tym tygodniu.
W środę.
Weźmiesz kamerę, pokażesz ten słynny chwytak tych wszystkich.
Wezmę, tak, tak. Nagraj teraz, nagraj teraz, no. Także moi drodzy, ja wam teraz nagram, jak już obiecałem, jak będzie trwał rozładunek chwytakiem. Nie widłami, nie jakimiś paletami, chwytakiem jak to trwa.
Po prostu zakochałeś się w tym chwytaku.
Nie zakochałem się, tylko ten chwytak jest nieodzowny do, do tutaj, żeby ta praca była... Jaka może być praca? Kurwa, brakuje mi słów czasami. No czyli ten chwytak, uważam, że ten chwytak jest nieodzowny przy pracy przy kartonach i tyle. Sami zobaczycie, ja już popytałem się o materiał na ten chwytak, także będą robione parę projektów, będzie, będą zaczęty projekt drzwi. W tym samym czasie będą robione projekt drzwi, projekt chwytak i projekt przyczepa. Mate...
A kostkę kiedy założymy?
Kiedy kostkę chcesz zakładać, jak jest mróz?
W mróz!
Myśl trochę, kurwa.
No, mróz będę zakładał, a co?
Skończymy drewno. Ja już tutaj w tym tygodniu nie wiem, czy, czy coś da się zrobić. Nie wiem, kiedy leśniczy odbije. Pytałem się już o ten arkusz blachy, tysiąc złotych będzie kosztował.
Nie, dobra. Ja procesuję mój chwytak, bo, bo może nic z tego nie być już.
Jak nic z tego nie będzie, ty jesteś chory.
Dobra, dobra.
Dobra, to już nie procesu. Maksymalnie to będzie cztery tysiące kosztował. Maksymalnie.
Dobrze, w porządku.
No, z, z, ze szlofami, ze wszystkim. To ty już daj spokój, za jedenaście i trzeba przerabiać.
A jakie jedenaście? Co ty, co ty sobie uzrałeś?
No, jakiś chwytak nie wiadomo jak.
Kamera jest w samochodzie.
<coughs> Okej, <coughs> dobra, ja to zamykam.
Pokażesz.
A później z powrotem.
Pokażesz rozładunek tego.
Tak, tak, słuchaj, zamykaj to. Czekaj, pas, pas, pas.
Jeśli ja uważam, bym ci głowy nie zgniótł.
To, to, to jest mało istotna rzecz.
No by było.
<laughs> No przecież, no Jarek kartonem.
No tak, koniec sezonu to można? Hmm, kartonem. To nie był pusty karton.
Weź już, żalisz się tak jak...
Jezu, a ty jesteś drętwiak, Boże.
Ty zobacz, jakie chlopacze, kurde. Piękne, co?
Dają coś?
No nie ma wody, nie ma roztopu.
Nie, <laughs> nie ma już stopu.
To, to zdejmuj.
Ciekawe, czy ten Ursus odpali. O, odpalę go przy okazji.
No ale z tych, zaraz ty urwiesz ekran mi.
Tak, Ursus C trzysta sześćdziesiąt.
Nie, to trzysta pięćdziesiąt.
Odpalanie Ursusa. O, jakieś...
Uj, słaby, co?
Tak pali Ursus.
Pali!
A?
To wszystko dzięki nawigacji.
Ale, ale ten akumulatory trzeba powyciągać i podładować. Wiesz? Niech trochę pochodzi sobie. Ale pięknie palił, co? Widzisz? Kurwa.
Z tego co ja widzę, to on ma prawie tysiąc motogodzin. Bez jednej dziesiątej. Patrz, patrz jak to śmiesznie wygląda.
Pasowałoby ten wieszak jeszcze chapnąć. Da się go gdzieś tu wsadzić?
Myślisz, że może ci otworzę burtę po prostu.
Nie, ja go później wyciągnę, wiesz.
Kombinacje, kurde, alpejskie.
Tak pali pięćdziesiątka, o, moi drodzy, no. A pokażcie, jak wasze trzydziestki palą. No a te dwadzieścia pięć po trzydziestu latach gorzej już pali, no. Od kiedy on stoi?
dziewiętnastego roku.
Nie, nie, mówię w garażu, kuźwa, nieodpalany. W listopadzie chyba, listopad, grudzień, styczeń, trzy miesiące.
Listopada?
Woda
W ciągniku, zamarznięta.
zamarznięta. Minus osiem tutaj jest w tym magazynie. Wskazywało w, w Avancie czujnik temperatury.
Jakieś elektronarzędzia to masz?
Co?
Elektronarzędzia to trzymasz?
Nie, tu nie trzymam żadnych.
Dobrze.
Znaczy elektronarzędzia można trzymać, tylko akumulatorów, żeby nie trzymać.
No dobra, no tak, tak.
Tak, tak, już jest, przyjechali właśnie. O, masz jeszcze ta sześćdziesiąt. O, po podłodze, po podłodze niech on przejdzie, bo tak jak jeden taki, o, już pójdzie. Dobra. Dobra, tak to się odbywa. Bardzo fajnie, tak cichutko chodzą elektryczne wózki. Nie słychać nawet jak O. Tak jest rozładowywane. Żadnych palet, żadnych wideł, chwytaki. Jeszcze można było góry odczepić, ale daruję sobie. Teraz muszę takie coś przekombinować. Patrz. No, jak na Titanicu kwiczy wszystko. Widzicie? A, to ja. Czekajcie, można sobie czasami tak pom, pom, z moją ręką. Dobra. Idzie tak na worki. O, w ten sposób. I tam już idzie dalej. Tam idzie dalej. Jest całe urządzenie, które jest nieodzowne do rozładunku kartonu. To jest chyba chwytak do makulatury? Kartonu chyba z makulatury. O, dobrze. A ja pobieram te kartony.
Samochód pusty. <laughs>
Samochód pusty, kartony wyładowane także do następnego.
Jak było? Fajnie?
Może być. Może być. Zimno, strasznie zimno.
Robimy podsumowanie jakieś?
Nie wiem.
Ile hektarów, ile ton?
Trudno mi powiedzieć. Prawie wszystko jest, także pomalutku będziemy yy, no, co innego robić, wiecie, bo już mi się zaczynało nudzić. Dobra, kończymy. Wykręcam, póki jest mróz, ale to cały tydzień będzie mróz.
Bajo jajo. A to jest Avant.
Jajo, bajo!